Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem będzie to tydzień kolacji. Miał być cały tydzień jedzenia, ale niestety przez szkołę nie wyrobiłam się, bo akurat teraz mam taki okres sprawdzianów, po prostu bardzo intensywny czas, przygotowania do matury, fakultety i te sprawy. Przepraszam za mój głos, jestem trochę przeziębiona, więc mogę mówić przez nos. Natomiast mam nadzieję, że może odkryjecie coś nowego, może zrobię Wam na coś smaka, może czymś się zainspirujecie, więc zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj jest niedziela. Stwierdziłam, że na kolację zjem sobie bardzo, bardzo dawno nie jadłam, myślę, że więcej niż ponad rok, pasta jajeczna. Tylko ja po prostu zrobię ją w takiej bardziej fit wersji, dlatego że no aktualnie staram się troszeczkę mniej jeść znowu. Więc po prostu ugotuję sobie dwa jajeczka, pokroję trochę ogórka, dam soli, pieprzu i położę ją na bułeczkę. A bułeczkę jedną pokroiłam na trzy części, żeby było mniej kalorycznie, a więcej <laughs> wizualnie, wiecie, o co chodzi. Pokażę Wam, o co chodziło mi z tą bułką. Po prostu wzięłam sobie bułeczkę, pokroiłam na trzy części. Tam się trochę złamało, ale to nic. Prezentuje się to tak, może nie za ładnie, ale to ma być dobre, a nie ładne <laughs> koniecznie. Ok, mamy taką masę i teraz przekładamy ją na kanapeczki i jemy. Wybaczcie moje mokre włosy, ale dopiero co niedawno je myłam. Ok, dzisiaj na kolację wymyśliłam, że zrobię, słuchajcie, tak, to jest, ogólnie to myślę, że to będą dosyć szybkie i proste kolacje, dlatego że stwierdziłam, że mam ochotę na takie zapiekanki ala, więc użyję chleba tostowego, szyneczki, sera żółtego, użyję cebulki, będzie ogórek, papryka, pomidorek, tak zdrowo w miarę. Oczywiście po cebuli <laughs> musiało być płakańsko. Ja zrobię sobie 4 tosty. Tutaj mam pokrojoną cebulkę i pomidorki, które będę układała. Ja nie daję masła, bo myślałam, żeby zrobić właśnie masło czosnkowe i posmarować, ale daruję sobie dzisiaj. I na samą górę kładziemy pomidorka. I jeszcze raz na górę posypię na pomidorka bazylią, bo myślę, że najbardziej będzie pasowało.
Słuchajcie, dzisiejsza kolacja będzie dosyć szybka, dlatego że, znaczy nie wiem, czy taka szybka, robię chińszczyznę. Kiedyś już robiłam w tygodniu jedzenia albo w całym ciągu dnia. Ja zawsze używam tej. Skład nie jest najgorszy, więc mi smakuje. A powiem Wam, że teraz zrobili w Biedronce osobno grzybki do kupienia chińskie, więc można zrobić nawet samemu. Więc bardzo fajnie. Otwieramy. Sypujemy na patelnię. Polecam sobie wcześniej do tego przygotować mięso, na przykład pierś z kurczaka, mięsko z indyka, czy nawet schabowy tak naprawdę można też zrobić, pokroić w kosteczkę i później będziemy dorzucać. Ja będę używała takich bardziej nuggetsów, zrobiłam wcześniej nuggetsy i pokroiłam je teraz w kostkę i będę je później dorzucać. Jeżeli chodzi o makaron ryżowy, to nie pokazywałam Wam opakowania, bo już ugotowałam go, ale to też jest z tej samej firmy. Słuchajcie, będziemy potrzebowali dwóch sosów. Pierwszy to jest sos sojowy. Ja używam zawsze tego z Tao Tao, w sumie już tak, u mnie taka tradycja, zawsze kupujemy ten sam. I także z Tao Tao sos chili, już trochę go używałam do wcześniejszej chińszczyzny. Słodko-pikantny. Bardzo ostry jest, ale według mnie spoko. Ja lubię ostre jedzenie. Po tych 10 minutach dodajemy dużo sosu sojowego. Dodajemy też mięso i wszystko mieszamy ze sobą. Dodajemy makaron i wszystko jeszcze raz mieszamy. Możemy dodać trochę więcej sosu, to zależy też tak od gustu, od uznania, wiecie. Ja dodaję też przyprawę do mieszanki chińskiej, paprykę słodką, sól, trochę pieprzu i czasami mi się nawet zdarzało dodawać zioła prowansalskie, ale to zależy, jak kto woli, już można doprawić po swojemu. Okej, kolejna kolacja. Dzisiaj wróciłam właśnie teraz z MDK-u, z zajęć wokalnych. Jestem padnięta. Po szkole tak samo byłam jakoś dzisiaj wyjątkowo zmęczona, więc musi być szybka, prosta kolacja. A na szybką, prostą kolację będzie makaron z kalafiorem, bo ostatnio go kupiłam i muszę go zużyć, żeby się nie zepsuł. Do tego pokroję trochę szynki i dodam bułki tartej. Myślę, że będzie bardzo dobre, także robimy. Okej, słuchajcie, kiedy już ugotuje Wam się i makaron, i brokuł, nie brokuł, tylko kalafior, sorry, to rozgrzewacie sobie na patelni masełko, dodajecie szyneczkę, smażycie troszeczkę z bułką tartą, ups, z bułką tartą i od razu po tym, jak już się troszeczkę tak podsmaży ta szyneczka, dodajecie sobie ten makaron z kalafiorem. Na sam koniec dodam jeszcze takie pokrojone plasterki sera, żeby wszystko się ładnie rozpuściło.
Tak, wiem, że znowu zrobiłam na tym samym talerzu, ale to jest mój ulubiony talerz, odkąd go kupiłam nad morzem, niebieski i cały czas na nim jem. Boże, przepraszam, jestem rozmazana. Ja już jestem po zrobieniu zadania matematykę, bo jutro mam sprawdzian, więc idziemy robić teraz kolację. I słuchajcie, tak dawno nie jadłam kaszy manny, że postanowiłam, że ją zrobię. So, let's go. Bierzemy kaszę mannę. Następnie, moi drodzy, dodajemy mleko. Ja biorę tutaj odtłuszczone. Tak myślę, że z 250 ml. Mamy tutaj naszą kaszę mannę. Troszeczkę mi zgęstniało, bo za późno ją wyjęłam, ale to nic. Spróbowałam, jest dobre. I teraz dodajemy banana. Okej, słuchajcie, dzisiaj ostatnia <laughs> kolacja będzie. Będę robiła makaron z brokułem. Także bierzemy się za robotę. Całego brokuła sama nie zjem, więc kroję na pół i następne pół zostawię sobie na następny raz. Zważyłam sobie już pokrojonego brokuła, więc wyszło mi 70 gram. Będę używała makaronu z Lubelli Świderki. Ja użyję 70 gram makaronu i 70 gram brokuła. Okej, kochani, to wszystko. Mam nadzieję, że spodobało Wam się te wszystkie moje pomysły na kolację. Mam nadzieję, że zobaczyliście coś nowego, że coś Wam się spodobało. Dajcie znać w komentarzu, zasubskrybujcie mój kanał i co, widzimy się w następnym. Pa, pa!